Umieściłem moich najlepszych przyjaciół w tym dmuchanym zamku za mną, a kto ostatni z niego wyjdzie, wygrywa dwieście złotych.
Uryna! Okej, wywalam ją! Wywalam ją! Wywalam ją z zamku! Wywalam ją z zamku!
Nie można się wypychać! Ona wróci, a ty zostaniesz wyrzucony. Nie będą też siedzieli tutaj wiecznie, więc mam dla nich przygotowane kilka konkurencji i najgorsza osoba, która w nich wypadnie, po prostu będzie musiała opuścić dmuchany zamek, ale teraz pozwolę im go zwiedzić, żeby zobaczyli, w czym spędzą następnych kilka godzin, więc zostawiam ich tu samych.
Chodź! Prowadzimy was po zamku! Minion Wera.
Kto szybciej wejdzie na górę? Dobra. I odliczamy czas.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Długo, dwadzieścia sekund.
Jakie dwadzieścia?
No Daniel liczył, on jest sędzią.
Ale ja mam kondycję, poskakałam pięć minut i już wszyscy to wiecie, nie?
Danielo, policzysz mi też?
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sto trzydzieści.
dwa, Ile?
No on doliczył takich szesnaście.
sto trzydzieści. Nie, no nie, no kurna.
To ty liczyłeś tak wolno.
Nie no, przecież mówiłem, no, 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 sto trzydzieści. No, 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 to jest mnożnik, to jest mnożnik, rozumiesz, matematyka, mnożenie. Rozumiecie?
Jakiś głupot.
Debilizm.
My mamy dzisiaj utrudnienie i my spędzamy dużo czasu w kochanym jeziorze. Gdzie się ruszę, tam się robi kałuża.
Patrz, patrz. No,
Ej, ja na przykład mam wrażenie, że ja to się tak opieram.
Ej, że...
Jeszcze chwilę i przywrócę cały ten.
Nie, nie, nie róbcie, ej, nie róbcie, nie róbcie, nie róbcie. Nie, ej, ej, serio!
Ja uważam, że powinniśmy sobie wziąć worki na śmieci i zjeżdżać na workach będzie szybciej.
Dobra, zjeżdżamy na Danielu.
Dobra.
Ha, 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 ha.
O, ale ale zimno! Ale zimno! Weź na, kliknij na chwilę kamerę. Arkejo!
Jak nie wrzucisz!
Arkejo!
No co dalej?
Kurna! Kurde no!
Patrzcie, najcięższy z nas wszystkich jest Justek i tam, gdzie Justek idzie, tam jest kałuża!
Wika, ty też stoisz w kałuży.
Ale ja nie mam takiej jak on. On gdzie się ruszy, to ma.
Dobra, weź już przestań.
Zobacz.
Ogarnij się.
Jezioro. Ale... Patrzcie, jaka Kinga jest opętana. Chodzi i siup, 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 siup.
Ile to kaw było dzisiaj?
Jedna i trochę cukru.
Zabierzmy jej ten cukier.
Trening! Jestem prawie tak jak ostry.
Ej, ale realnie jest tak stary, że jest coś, to jest woda, no zimno mi jest już. Patrz, ja stoję i nie ma wody.
Ja mam jakieś przyciąganie do wody. No, za... Zawsze to jest woda, no. Słuchajcie, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy, zbiórka.
Niedobrze się grupować, bo wtedy robimy jezioro.
Słuchajcie, Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie.
Tutaj pogadajmy.
Ej, ci Spidermani.
Bo serio, zimno mi w stopy.
Dobra. Zimno mi też, mi też, mi też.
Mi zimniej.
Proponuję, skoro to jest film, kto ostatni wyjdzie, Żebyśmy teraz wspólnie razem może wytypowali osobę, która odpadnie, bo warunki są bardzo hardkorowe.
no. Ej, ale nigdy tego nie robiliśmy.
Tak.
Zróbmy tak, że się zgrupujmy i żeby grupa wspólnie zdecydowała, kto odpada. Pierwszy raz w historii coś takiego zróbmy.
To może niech każdy weźmie kulkę osoby, którą chcemy wyrzucić z filmu. Czy wszyscy to akceptują?
Czy wszyscy to klepią właśnie?
Spoko, tego nigdy nie było.
Nie było tego nigdy.
Klepiemy to!
Robimy to czy nie?
Nie było, nie było!
Ej, niemożliwe, to wcześniej, stary!
trzy, dwa, jeden, start!
Dobra, to wszyscy niech idą tam.
Ja losuję w ciemno, zdaję się na los.
Daniel, to Daniela.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Z głową w górę i wkładam w kieszeń.
On zawsze każe mi ciągnąć za palec, potem się dzieją złe.
No właśnie, co się dzieje? Pierdzi.
Dobra, ja wam powiem tak, wybrałem totalnie w ciemno, Robert mi ją wsadził do kieszeni, nie wiem co mam.
Ja mam szybką decyzję. To ja już wybrałam, ja miałam szybką decyzję.
Ja czuję, że to beef tu jedzie.
Wera, pamiętaj kto, pamiętaj kto. Jakie plany, Wera?
Po prostu muszę to zrobić.
Nieładnie.
Jak nieładnie.
Co się tak śmiejesz? Na kogo masz?
Nie, że jestem ja. Cię wyrzucam razem ze sobą, rozumiesz? Bo jak już odpadę, to cię też wywalę.
Ej, a weźmiemy mydło?
Rozumiesz? Co?
To będzie fajnie, jak będzie mydło.
Co?
A my? To teraz Kinga? Dobra.
Ja.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O, to jest jeszcze więcej wody! Co za chory pomysł! Bo ja nie wiem, bo tu był ustalenie, że mamy głosować na Daniela. No ja ślepo w to poszłam. To biorę fioletowy.
Teraz ja idę, uwaga. To jest Pokeball! Ej, patrzcie, znalazłem Pokebola! Nie, patrz.
Dobra, losowo. Dobra, ja teraz, tak?
Pokazywać kulki.
O! Na Daniela! To teraz Daniel. O, o ty chamie!
Ale bo ja w ciemno brałem!
Ja z tobą,
Ja w ciemno brałem!
Ciemno!
Justek, przepraszam!
Będziesz miał ciemno.
Nigdy w życiu bym tego nie zrobił!
O, ty śmieciu!
No,
Mieliśmy konspirę razem!
To jest przypadek!
Nie, mieliśmy razem wywołtować Daniela!
Przez przypadek!
O, ty zły człowieku! Co ja? To był jego pomysł!
Nie! Oż ty!
Wcale nie!
No jak nie?
Ostry, ty pokazujesz.
Gdzie ty to wsadziłeś?
Tylko nie pokaż innej kuli.
O,
no to nie dlatego, że to dzisiaj mam.
Zawsze coś masz do mnie! Zawsze!
Ostatnio ci pomogłem!
Aaaa! Mamy bitwę!
Poczekaj!
Następne trzy filmy! Nie, nie rozmawiaj do mnie!
Dobra, dwa filmy.
Dobra.
Ja tylko i wyłącznie ciebie, na ciebie zagłosowałem, dlatego że ty pierwszy postanowiłeś głosować. Znaczy konspira polegała na tym, że musieliśmy wyrzucić osobę, która nie była z nami, bo jakby osoba była z nami, to by to nie miało sensu, rozumiesz?
To na półtora filmu jestem zły.
Dobra.
Dobra, Daniel, nie możesz pokazać kolejnej kulki, więc Wera, po kolei lecimy.
Ja mam beef z tą osobą, bo każe mi ciągnąć się za palec i potem złe rzeczy się dzieją.
Uuu, Wika. Uuu, no to Daniel. Rozumiem, że zgodnie z waszymi zasadami po prostu ustaliliście, że ta osoba, która ma najwięcej kulek, odpada, ale ja jestem prowadzącym, więc to nie będzie tak wyglądało. Wytypowaliście Daniela, więc Daniel wybiera osobę, która odpada.
Daniel, ustalmy kogo
Ale co ustalmy? Teraz co ustalmy? Co ustalmy?
Chcieli zrobić tutaj konspirę przeciwko jednemu uczestnikowi. Nie będę ukrywał, że Szymon wymyślił to, żeby ich splot twistować. Szymon podszedł i powiedział, no to tak, tacy są cwani? No to zrobimy, że to on będzie wybierał, kto odpada, jak oni przeciwko niemu konspirują.
Mogę powiedzieć, że chcieli wydymać Freda.
A Fred wydymał ich, dokładnie tak. Zaobserwujcie Szymka za takie fantastyczne pomysły. Jego Instagram przypięty tutaj do klateczki, więc wbijcie, zaobserwujcie. Szymek się opiekuje naszym daily. Fajne. Fajne, co? Szymek się opiekuje naszym daily, wpada na takie fantastyczne pomysły i pokrzyżował to im plany.
Aż tak mnie nienawidzicie, tak?
Nie! No, aż tak go nienawidzicie?
Wera.
Co, co Wera?
Bo jej się nie podobają moje żarty.
Dobra, poczekaj Daniel, zastanów się. Pomyśl o jakimś kolorze.
A to, co? Co?
Pomyśl o jakimś kolorze.
No co? O jakim kolorze?
Ja...
Bo się nie podobają moje żarty.
No bo ty się żartujesz z pierdzenia i bykania!
To są świetne żarty!
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że mi też się nie podobają te żarty.
Dobra, to wracaj, Wika, idziesz stąd. Jednak cię przepraszam. Wika, do widzenia.
Weź się pod uwagę.
Szybko, Nie zdążyła wyjść.
Weź się pod uwagę jak...
I Wera jest śmieszniejsza.
Wera utknęłaś?
Ty już tak będziesz się utknęła, żeby od razu interweniować.
Ja mogę odpaść.
Daniel, wybierasz teraz oficjalnie osobę, która ma odejść.
Pa, pa, pa.
Pa, pa.
Trzeba było się nie przyznawać do tych żartów.
Prawda, prawda.
I mamy, uwaga, krok. Wika jako pierwsza opuściła dmuchany zamek, przepada dzisiaj wygrana. A ty często dochodzisz do finału.
Tak, ale dzisiaj chcę zmienić skarpetki.
Mi się wydaje, że sprawiedliwie, że Wika odpadła, że naprawdę te żarty to są fajne. Jak? Co?
Chorągiewa jest.
Jakie? No co chorągiewa? Po prostu Daniela żarty mi się bardzo podobają.
Ja zagłosuję na Daniela, bo jego tutaj tylko nie ma.
Przecież to nie ja mówiłem, to Justek.
Ty mówisz.
Ale ty, zobacz, oni są, oni są razem, widzisz?
Nieważne, i tak mamy spinę na półtora filmu. To sprawiło.
Moi drodzy, Wika odpadła jako pierwsza. Nie możemy tak stać bezczynnie. Ja chcę tutaj więcej emocji. Wybierzcie kolejność. Nie powiem wam na razie po co.
Dobra, ja pierwszy.
Drugi, drugi, zobacz drugi.
Trzy, trzy.
Ostatni, ostatni.
Ustawcie się w kolejności, którą wybraliście.
Jesteś.
A waszym zadaniem będzie trafić do kosza.
S, jestem.
Okej.
Przegrałam!
Okej, okej.
Możecie podejść bliżej, bo wtedy macie większe szanse trafienia, ale jednocześnie ryzykujesz tym, że spadniesz.
Zawsze to zasrana koszykówko.
Możecie stanąć dalej, a nawet...
To już naucz się rzucać.
A nawet jak bardzo chcecie, możecie rzucać i z góry dla mnie, to nie ma problemu. Ostatnia osoba, która trafi do kosza, lub która nie trafi i zostanie, po prostu musi opuścić dmuchany zamek.
Okej, okej.
O! Aj, dobre.
No i Daniel teraz jest zagrożony, przechodzi na sam koniec kolejki.
Ej, ale wy jesteście słabi.
Ty jesteś słaby.
Ale założymy się, że rzucę pierwszy.
Kinia skarbie, ja wiem, że ty nie grasz w kosza, no ale niestety...
Ja umiem trafiać tylko poza odcinkami.
Robimy tak, jeżeli ja rzucę za pierwszym razem, to wy we dwójkę odpadacie. Jeżeli nie rzucę, to ja odpadam.
Jaki to ma sens?
Bo będę bliżej finału, frajerze, no jak to po co, no po co?
To jak nie trafisz, nie? To odpadasz i wskakujesz do basenu na główkę.
Biegasz nago. Nope.
Bo jest zimno.
A no dobra, to a jeżeli trafię, to... Yy, wy...
To my skaczemy na główkę.
To my, to my odpadamy i my skaczemy.
Na główkę do basenu.
Tak.
<laughs> O kurde, grubo.
Ale to wy chcecie we dwójkę odpaść?
Przecież on nie trafi do kosza.
Przecież on musi trafić za pierwszym.
Dobra, wchodzę w to, wchodzę, tak, wchodzę.
Klepnięte.
Ale was wyeliminowałem, frajerze właśnie. Tryhardowałem teraz dwa miesiące w koszykówkę, wiecie o tym?
Chłopie, ty masz nogi z waty już.
Patrzcie, ale on jest osrany.
Ty, masz tu brązowe takie coś, ale to naturalne jest.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja to trafię, wiesz o tym?
No, stary, powodzenia ci życzę.
Patrz, tak trzeba, tak trzeba. No tak i po prostu rzucam, dobra. Oni nie wiedzą.
Ale to jest niemożliwe, żeby trafił.
Jak trafi, to będę miała z was bekę, nie?
Nie, ja też, ale trzy procent szans, że trafi.
Ja, ja też.
Dawaj, ostry.
No jak tam, kolego? Komu?
Ej, ostry. Ja nie chcę nic mówić.
Co ty tryhardowałeś dwa miesiące, co?
Ej, ale ciężko powiedzieć, że to było blisko, stary nawet. Musisz opuścić zamek i skoczyć na główkę do basenu.
Kurna no!
Good luck, have fun!
Ale co ty, że będziesz tu teraz płakał, chłopie? My nie mamy czasu, lecimy.
No nie mamy czasu na twój płacz, musimy rzucać dalej.
Nic nie przesadzam, to nie chodzi o to, że ja przegrywam, tylko że oni wygrają.
Dobra, ładuj stopę, jak chcę na główkę skok zobaczyć.
Ostry oficjalnie spada do basenu.
Ja pierniczę, no! Kurde no!
To nie jest trochę podejrzane, że Wika odpadła i teraz Ostry odpadł i idą do domu?
Na pewno nie. Nie mówcie mi tak.
Bo to trochę dziwnie, że Tak mógł specjalnie to zrobić, żeby iść na chatę.
Dokładnie, co za cwania.
Napiszcie, co o tym myślicie w komentarzach.
Dobra, na główkę skaczę, ja umiem na główkę skakać.
Jak on skoczy na główkę, to on dziurę w basenie zrobi przecież.
Jezu, a ta woda to ma z dziesięć stopni pewnie dzisiaj.
No, zimno jest fest, bo teraz od kilku tygodni jest w ogóle tak, że pada, zimno jest, więc naprawdę basen to jest mocna kara.
Ja pierniczę, jest zimno, no.
Dawaj, ostry.
No.
Patrz, jak on się cyka.
No on się boi.
Krok!
Dobra, na główkę. Ja, ja umiem na główkę skakać.
Krok!
Jadą wozy, jadą!
Ja to muszę zrobić, ja to muszę zrobić. Na główkę, tak.
No, składa się, dawaj.
To nie jest poranne rozciąganie, ostry, ty skacz!
Dobra, ja to robię.
Ten co placha zrobił, ty!
Co on zrobił, ej?
Kurwa no!
Co za debil!
No dobrze skoczyłem przecież, co?
Dobrze skoczyłeś, no, szacunek.
Coś źle skoczyłem?
No mega dobrze skoczyłeś. Boże, błagam, zszatujcie to, jaką blachę robną kogoś.
Na blachę skoczyłem?
Ej, nie boli cię nic, stary?
Nie, trochę boli, ale to myślałem, że to normalne, jak się na główkę skacze, to tak jest.
Ej, trochę mnie boli klata, ale nie wiem czemu.
Przecież skoczyłem na główkę!
O, dobre, dobre, dobra.
Ale zimno!
Jeszcze jedna osoba musi odpaść, moi drodzy.
Cynamon
Kupiłem, srogo zapłaciłem.
A, dawaj, Justek, dawaj.
O kurde, czemu tak w lewo schodzi? Ale blisko już byłem.
<laughs> Nie, nie byłeś blisko.
Ej, to najbliżej to byłem ja chyba cały czas, nie?
Może tak być.
Dawaj, Kinia, robisz to! Aj!
Aj, ty, close, jak na kinie?
Aj. Co ty tak skaczesz, jak na trampolinie? Siedzi.
Ja pierdzielę.
Ale blisko.
Nie dorzucacie, bo zabiera wam ten dmuchaniec siły trochę, wiesz co chodzi?
Więc trzeba rzucić mocniej.
Mocniej trochę trzeba rzucić.
Dołóż dwadzieścia procent, tak piętnaście procent. O, widzisz? Lepiej.
Przesadziłem nawet.
Lepiej, lepiej, lepiej.
Dawaj, Justku.
Ty, no patrz.
Nie dotknął ziemi.
No, no patrz.
Dobra, też to robię. Gość. Zgapiam.
A, dobra, to jest taktyka.
Tylko że najgorsze jest to, że teraz ty jesteś na końcu Justek, a oni wszyscy to widzieli.
Spokojnie, trzeba mieć odpowiedni ciężar, żeby tak zrobić.
To też prawda, to też prawda.
Nie, patrz teraz.
No patrzę, no. No, pa...
Chyba miałeś
no tak.
<laughs>
To nie bez powodu się woda zbiera tylko pode mną. To są nie tylko, wiecie, takie złe rzeczy, ale też i przywileje bycia ciężkim.
Oj, zeszło ci teraz.
Dawaj, Wero.
Ktoś będzie wolny.
Dobre! Jest! Jest! W sensie...
Jak to wleciało?
Ale zawsze gramy z Werą w kosza, to jej zawsze takie wpadają.
Całe życie farci!
No!
Wera bezpieczna.
Wera jest bezpieczna, zobaczymy kto jako druga osoba w tej konkurencji odpadnie.
Też dobre stąd.
Ja chcę inny kąt po prostu. Dobrze szła, ale chyba za bardzo w lewo teraz.
Dobrze szła, ale to trzeba rzucić, wiesz?
Tak idzie na swojego spota.
Dobra, no teraz trafię. sześćdziesiąt sześć procent, że trafię. A to już był naprawdę idealny rzut.
Dobra, Kinia, robisz to, robisz to,
To, robisz to, robisz to.
Nie, to jest tak ciężko! Dobra!
O, jakiego czyściocha tam wsadziłem do tego kosza. Dwie dziewczyny, moi drodzy, są bezpieczne, ładnie trafiły do kosza, no i panowie zostali.
Jak przegram na koszykówce, to będę zły. Nie! Nie! Po co mi skaczesz za plecami?
Przepraszam, nie, to nie przez przypadek.
Dobra, Justek, teraz ty!
Oj!
O!
Jezus!
Szacun, nie Kinia, że tak chłopaków rozwaliłyśmy, nie? Krzysiek, zejdź mu!
Jesteśmy we dwóch tutaj, żeby było szybciej.
Któryś się zrypie, <laughs> jak mną miota, to za koleś.
Ale on zaczynał!
Po to wybieraliście kolejność, moi drodzy. To było w waszych rękach. I to wy mogliście zdecydować, kto będzie rzucał pierwszy, a kto będzie rzucał drugi.
Nie. To nie do mnie tak.
To właśnie do was tak, bo to wy wybieraliście tę kolejność i to zależało od was.
Odpanowali cię!
Słuchajcie, ja mogę zrobić tak, bo na tej konkurencji odpadł ostry. Tak. Jeżeli wy większością głosów we trójkę bezpieczeństwa zgodzicie się, żeby został, zostawię go, ale w kolejnej konkurencji będzie miał dużo ciężej.
Plus jeden!
Ja jestem za.
Zostawmy. Zostawmy go.
Będzie śmiesznie.
Zostawmy cię, Justek.
Tak.
Dobra. W takim układzie w tej konkurencji odpadł po prostu ostry i tak nadprogramowo w sumie.
Dobrze, nie trafię. Dobrze, jest dobrze.
Odpadł ostry, a w następnej Justek będzie miał trudniejsze wyzwanie niż cała reszta.
Idziemy zjeżdżać, zjeżdżali na nogach.
Dobra. Kurde, ale chce mi się trochę kupę, bo jeżeli się wywalę, no to się zesram.
To będzie z kleksem najwyżej.
Ale, ale dziewczyny są na dole, wiesz o co chodzi?
Oni mają konspirę teraz.
Słyszałeś teraz? Oni mają konspirę, a my tu gadamy o sraniu. Kurczę, no me, mega ciężko, nie da rady, stary. Ej, ale bym rypnął do tyłu, stary.
Mocne, no.
Ja tak sobie wskakiwałem przy trzeci stopy tak szybko.
To nie było chyba tak zabawne. Oni się cieszą jak dzieci.
Zamarzły mi stopy.
Mi też.
Nie można wchodzić po ludzku, ale wejdę sobie do nich.
Pierło się tutaj?
Tak, jak jechałeś. no, Wiem, że już leci z kleksem, jak jechałeś.
Czuję tutaj, że... Stary, jesteśmy na dworze, jest siatka i tak wali twoim bąkiem.
Straszne, przepraszam.
Inga tu idzie, stary, będziesz miał przypał.
No, ja zjeżdżam, powiem, że to ty.
Nie.
Tak, elo.
Nie. Ej, zrobił to!
Co robicie?
Jak coś, to Daniel tu pierdol, nie ja.
Słyszeliście Krzyśka? Ej, jak coś, to Daniel piernął, nie ja.
Nieprawda, to był Krzysiek!
Nie, no co ty?
To on jak jechał! Będzie słyszała na kamerze.
O kurde! Rozjechały mi się nogi na górze, ale to...
Ale, ale fajnie wyglądał ten slajd. Dobra, a zjedziesz na mnie?
No, jedziemy. Ej, dziewczyny, dawajcie, zjedźcie syna Danielu.
Jaka propozycja w ogóle, wiesz co?
To był najlepszy zjazd w moim życiu.
Najlepsze uczucie!
Ej, serio, serio, dawajcie. No możesz Wera na mnie, jak chcesz, no.
Wow, dzięki.
No jeszcze raz ja na tobie, dawaj. Dobra.
Raz!
<laughs> Mega fajnie.
Wygląda to dziwnie. Po prostu dziwnie.
Czemu wy w ogóle nie zjeżdżacie, się nie bawicie?
Przyjechałam.
Bawimy się.
To jest zabawa, Wera.
Ja się bawię, no.
A ile ty masz lat? sześćdziesiąt pięć? Dobra, Daniel, mogę zjechać na tobie ostatni raz?
Możesz chodzić. Dobra, dawać we dwójkę!
Dawaj, Wera. No zjedz sobie na Danielu ty.
Jadę sobie na kolanach.
Wera.
Jechałam na dupie.
Jeżdżę kolana, Wera. Patrz, Wera, musisz zrobić tak. No nie, moja dupa! Cała mokra teraz jest Daniel!
Sorry! Dobra, dawać wszyscy na mnie.
Dobra.
To się nie da w trójkę.
Damy radę.
Dobra, to na górę, góra.
Na górę, góra, góra!
Góra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
To jest zimny fest!
Całkiem spoko! Dziwne to było.
No to ty zajebiste było. Ale jestem cały mokry.
Moi drodzy, przymocowaliśmy razem z Szymonem każdemu z was po trzy balony, z wyjątkiem Justka, który miał mieć w tej konkurencji trudniej, on ma tylko dwa. Justek dodatkowo ma je też bardziej napompowane, to spowoduje, że mają większą szansę pęknąć i przez to będzie łatwiej. Kto pierwszy straci wszystkie swoje balony, odpada. Wy musicie się rozstawić najlepiej cztery różne kąty. Nie, zapraszam tam. Justek może być na górę. Moi drodzy, to jest wojna! Czas start!
Dobra, co robimy? Pierwszą rundę możemy zagrać w kamień papier, potem decydujemy dalej.
Patrzcie!
<laughs>
Smok się wyłonił z Niki!
Wy chyba nie rozumiecie, wy macie zbijać sobie balony, Wera!
No nie no, rozwiążmy to pokojowo!
Tak, możecie pozbyć się tylko jednego balona.
Trzy, cztery.
Wera!
A, kurde! Dlaczego on z nami nie grał, kurde?
S?
No bez sensu!
Dobra, zagramy! Stój, chodź, ja mam kamerę, chodź!
Co robimy, Wera?
Utrzymujemy dystans.
Aj, prawie go dopadł!
Ja będę stała koło Roberta. Co tam, Robert?
Wow! M L G!
Ale zbiłem?
No!
Nie!
Ej, ale to zrobił, no!
Dobra.
Ma drugi!
Już nie mam żadnego! Trzymam go, bierz go!
Nie ma sojuszu.
Kto mi zbił balona?
Justek!
Już nie.
A my mu daliśmy życie! Obudźcie się!
Dawaj, jedź go z góry!
Wera straciła trzeci balon!
Własny chłopak! Mnie tak...
A my mu przywróciliśmy życie!
Przyznaję szczerze, Justek, to co zrobiłeś, to zasługuje, stary, no na powtórkę za... No.
Ec!
Wow! Wera jako pierwsza straciła wszystkie swoje balony. Tu wisi jeden, tu wisi drugi. Trzeciego też już nie ma, też już jest pęknięty, także Wera, musisz opuścić.
Ale zmienisz skarpetki!
Tak. Wera oficjalnie odpada z naszego wyzwania jako kolejna i zostały tylko trzy osoby. Dziękuję ci bardzo.
Powodzenia!
Dziękuję.
Pa!
Dziękuję.
Wera, przepraszam, Werko.
Nie odzywaj się do mnie, zdrajco.
Myślałem, że ostatnia osoba, która będzie miała zbite balony, to się, dobra, nie wiem, to bym nie powiedział, to i tak wyjdzie, że <laughs> ja wyrzuciłem.
Dobra, moi drodzy, kolejne wyzwanie przed wami. Proponuję ustawić się gdziekolwiek, gdzie chcecie. Wybierzcie sobie jedno miejsce w zamku. <laughs> Już tak wygląda jak taki łowca.
On jest jakiś taki trochę go opętało po tym cukrze.
O, Daniel sobie leży tutaj. Kinia stoi po prostu przy wejściu.
Słuchajcie, już wybrałeś miejsce?
Tu.
Dobrze. <laughs> Macie pięć minut. Osoba, która najmniej razy zjedzie ze zjeżdżalni, odpada. Czas start.
Ale że możemy się ruszyć.
Tak, no tak. Miejsce wybraliście tylko do startu.
Jeden.
Boję się, boję się, boję się. Zamknął się!
Zjechali
Telefon mi cały poszedł, wariaci! Ja mogę najmniej zjechać, weźcie mnie od nich! Biegnę dalej! A ja się ich boję! Ten Justek nawiedzony za mną idzie!
Daniel próbuje go złapać, ale wyślizgnęła mu się skarpeta. Kinga zjeżdża, oni tutaj walczą dalej obok.
Trzymamy, ja obie odpoczynę.
Puść mnie, to moje leginsy!
Nie trzymaj drugą ręką!
Nie, nie.
Daniel ściągnął Justka, Kinia, masz szansę!
Nie będzie.
Widzicie, jak on wisi.
Ale gdzie moja skarpetka? Oła, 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 oła moje plecy. Oła.
Daniel, dawaj!
Kinia, zostaw mnie!
Nie! Daniel!
Wzięli się na biednego Justka.
Dawaj, Kinia, teraz ty!
Nie mogę, trzymaj za skarpetkę!
Justek sobie radzi z nimi dwoma w ogóle.
No bo on waży tyle, co wy?
Zostało pół minuty! Ale ich ograł! O, to! Koszulkę zdjął! Koszulkę zdjął! Skarpetkę stracił! Ale ich ograł!
Nie, już nie ma szans!
Ile masz?
Cztery, no nie ma szans!
Trzy! Dwa! Jeden! Strony Daniel.
Twardy gracz, na koszulkę cię.
A ja nie wiedziałem w ogóle, ja myślałem, że ty swoją skarpetką rzuciłeś. Ja w ogóle nawet nie poczułem, że ty mi ją ściągnąłeś takim
Obie ci ściągnąłem, jak cię szarpałem.
Drugą już wiem, ale pierwszą nie wiedziałem.
Szkoda no, tyle brakowało. Wojna była wyrównana. Następnym razem cię pokonam już.
Moi drodzy, przechodzicie oficjalnie do finału, a w finale, jak sami widzicie, znajdzie się wymęczony Justek i wymęczona Kinia.
Ja się czuję jak ostry, że teraz nie mogę gadać nawet. Bym się położył i leżał po prostu, patrz.
Nie dziwię się.
Moi drodzy, runda finałowa będzie bardzo ciekawa. Tam mam przygotowany stand i pojedynczo będą podchodzić do niego uczestnicy, którzy już odpadli. Cała ta gra polegała również na tym, żeby teamować się i dbać o relacje, pomimo tego, że rywalizujemy. I teraz się okaże, bo to oni będą głosować, kto z nich powinien wygrać. Chodź, Werka, stań tutaj. Zrób swoje po prostu.
Tam jest chyba głosowanie z Justek.
Przegrałem, bo ja wszystkich wyeliminowałem.
Jak mówiłam, jestem bardzo rozdarta, ale muszę zagłosować na...
Okej, okej. Resztę głosów już wam nie pokażemy, widzowie, żebyście do końca czekali, bo jestem bardzo ciekawy, na kogo oni zagłosują.
Widzowie, ale skoro jesteśmy w finale, to możecie pamiętać wpłaszczone się Instagramy.
Aha.
Aha. Wiecie jak jest. <laughs>
Nie musisz z nimi rozmawiać, możesz jak chcesz, możesz im podpowiedzieć. Oni nie wiedzą, ja im nie powiedziałem, więc to zależy od ciebie.
Kochani, ja wam tylko chciałam powiedzieć tak. Ja was oboje kocham. Ja mam mega ciężki wybór.
Wika, pamiętaj, dzięki komu tu jesteś.
To, co mi teraz powiedziałeś, Krzysiu.
Kinga.
Trzeba było tak nie mówić.
Nie wiem, co to znaczy. Dziękuję bardzo, możesz wrzucić swój głos do słoika i zawołaj kolejnego uczestnika. Jest ciekawie, widzowie, jest ciekawie.
Jak wiedzą, że mają na kogoś zagłosować, kto wygrywa, no to ty wygrałeś.
No nie, bo Ostry mógłby strollować.
Gdzie Ostry na mnie by zagłosował, żebym ja wygrał? No, po tym filmie?
Nie? No dobra.
Musiał przeze mnie wskakiwać na główkę i na placha skoczył do basenu.
No w sumie.
Oj, Krzysiu, jak myślisz, na kogo zagłosuję?
Ostry, pamiętaj, że jesteś moim kumplem najlepszym.
Krzysiu, jak myślisz, na, na kogo oddam swój głos, co?
Daj mi powiedzieć trzy słowa.
Możesz nawet powiedzieć dziesięć.
Dobra.
Co u ciebie?
Ostry, ale słuchaj mnie.
Co u ciebie, dobrze wszystko?
Ostry, posłuchaj mnie.
Poczekaj, to tylko napiszę i będziesz mi mówił, dobra?
Nie, czekaj, czekaj, jedno zdanie. Fajne te czerwone spodnie masz nowe, naprawdę fajne.
Fajne, nie?
Justek mu kupił te spodnie, widzowie.
Bo dzisiaj mu dałem właśnie, robię zdjęcia sobie.
Okej. Nie pokazuj, nie pokazujemy.
Akurat to pokazujemy. Widzowie, napiszcie teraz to wszyscy w komentarzu, macie trzy sekundy, żeby to napisać. trzy, dwa, jeden i teraz dopiero oddaję swój głos. <laughs> Krzysiu! Nie! Dam wam szansę, Krzysiu, nie będę się jeszcze skreślał.
Danielu, królu.
Tak, Krzysiu, słucham cię.
Kłaniam się nisko.
O, dzień dobry.
Całuję cię.
Dziękuję, dziękuję.
Te spodnie, które masz nowe, czerwone, mm, klasa.
Fajne, fajne, fajne.
Fajne. No i co jeszcze? Czekaj, ee, czekaj, czekaj. I yy, jeszcze?
Dobra, czucia się skończy. Ja?
Chińczyka jeszcze ci kiedyś zamówiłem do biura, pamiętasz?
Jak na to, że się znamy siedem lat, to trochę mało tych rzeczy.
Nie, nie zapłaciłeś, nie musiałeś płacić. Mówię, ostry masz.
No, mało tych rzeczy, wiesz? Jak na siedem lat znajomości.
Dobra.
Kinia, słucham ciebie.
Jesteś miły, jesteś dobrym przyjacielem, mieszkamy sobie razem, byliśmy wczoraj na saunie razem.
Byliśmy raz na saunie razem, raz, trzy lata się znamy, raz byliśmy na saunie. Jeszcze byliśmy wczoraj.
Chciałabym przypomnieć te miłe chwile.
Ja pierniczę, myślałem, Krzysiu, że się nie da powiedzieć gorzej niż to, a Kinga to zrobiła.
Tutaj nie wiadomo, stary, co ty zrobiłeś.
Wiem, <laughs> wiem, o to chodziło.
Kompletnie. Kompletnie nie wiadomo, co ty zrobiłeś.
O to chodziło, no. Fajnie, dobra, to ja lecę, tak?
Zawołaj mi po prostu Daniela.
<laughs> Na razie ho, na razie ho.
Tutaj podszedłem tutaj bliżej do Daniela, żeby go szybciej po prostu przekupywać. Ej, Daniel, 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 pamiętaj, kickflipy robimy wszędzie.
Ale Daniela próbujesz, ty!
To była zabawa, stary. Ej, stary!
Ej, wypadnie, wypadnie!
Prawie wypadł.
Nie, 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 nie.
Daniel, przypominam, że głosujesz na osobę, która twoim zdaniem powinna
Wygrać?
Pamiętaj, kto na nockach zawsze z tobą do końca siedzi. Pamiętaj, kto z tobą kickflipy robi na aucie. Pamiętaj, chłopie, kto jest twoim ziomkiem.
Wiesz, co jest najlepsze? Ja tego nie zabroniłem, ale tylko ty na to wpadłeś. Tylko ty na to wpadłeś, tym samym, moi drodzy, mamy cztery głosy czwórki naszych uczestników oddane. To, kogo wyczytam, świadczy o tym, kto zdaniem naszych uczestników powinien wygrać dzisiejszy odcinek.
Okej.
Pierwszy głos, moi drodzy, zebrała Kinia. Wow! Drugi głos, który zebrał jeden z uczestników.
Teraz ty będziesz, to by było emocjonalnie.
Ja będę, ja będę, ja będę.
Ostry!
A więc ostry przegrał X D D D ode mnie!
Ostry przegrał X D D D.
Zmarnował głos, nie? Poszedł na wybory i zmarnował głos.
I Ostry zgarnie jeden głos. To nie było zabronione, który z uczestników mógł wygrać. Mogli napisać sobie na przykład wszyscy Wera.
Ej, mogli tak, mogli byśmy przegrali, czaisz?
Trzeci głos, który oddali nasi uczestnicy, to Kinia.
Dobra, czwarty będzie decydujący.
To oznacza, że czwartym głosem...
A jak ktoś tam napisał Justek dwa razy, to są dwa głosy.
Dobra. Ale ktoś napisał Kinia.
Nie, no nie.
Kochają mnie!
Wika!
Kochają mnie!
Kinia, czyli oficjalnie wygrywasz.
On musi wyjść stąd.
Dobra, no my wygrałeś, no bierz kasę, no.
Czyli oficjalnie wygrałaś, bierz dwieście złotych.
Wygrałeś.
Możesz tu zostać, jeżeli chcesz. Justek musi opuścić zamek. Dzisiaj wygrałaś ten film już, Kinia.
Wygrałaś, no.
Oni zdecydowali, kto zgarnia nagrodę, zgarnęłaś ją ty.
Ja wiem, o co tu chodzi. Tak! Tak, wygrałam i pieniądze, i film!
Wygrała również pieniądze, wygrała też dzisiaj film.
Nie dałam się wam nabrać, cwaniaczki!
A dzisiaj, widzowie, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jak napiszecie to, co Ostry pisał na kartce, ja przypnę wam serduszko w komentarzach, także możecie napisać. I pamiętajcie, widzimy się jutro o piętnastej piętnaście. Na razie, hej!